Cześć moi drodzy, właśnie wracam z warsztatów, które odbyły się dzisiaj u Kamilki. Podlinkuję Wam dzisiaj, bo będzie Kamilka robiła w październiku kolejne olejkowe warsztaty. Później się podzielę wszystkim tym, co nagrałam. Ale co tutaj zobaczyłam, że już niedługo będziemy mogli zbierać dziką różę i suszyć, więc możecie się zaznajomić z tematem. Zbieramy właśnie wtedy takie kulki, suszymy. Wydrążamy środek, bo ważne jest, żeby wydrążyć ze środka. No i to jest naturalna witamina C, moi drodzy, także polecam właśnie zbierać taką dziką różę. To są skarby natury, które tak naprawdę są za darmo na wyciągnięcie ręki. Znajdźcie sobie takie miejsca, gdzie ta dzika róża rośnie oczywiście w miejscach takich, wiecie, niecywilizowanych, czyli nie w mieście, nie w centrum miasta, no bo wiadomo, ten smog nie służy tym, ale tak, zobaczcie, jak w ogóle tutaj jest tego sporo. Są w ogóle też jeżyny jeszcze, można zbierać jeżyny, mrozić sobie. Ja tutaj jestem akurat przy budynkach, gdzie jest też stacja kolejowa, więc tutaj tylko pokazuję Wam, żebyście